Niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. Chciałbym się podzielić kilkoma spostrzeżeniami, jakie nasunęły mi się wczoraj na mszy. Słuchając czytań, byłem zafascynowany tym, jak się przewijają przez nie dwa motywy. Z jednej strony Boga miłosiernego, dającego nam zawsze szansę poprawy, a z drugiej strony Boga sprawiedliwego, który nie jest wcale pobłażliwy i ukarze każdego za jego grzechy. Jak pogodzić to, wydawałoby się sprzeczne zrozumienie boskiej istoty? Co więcej, my zazwyczaj myślimy o Bogu sprawiedliwym i często okrutnym, jako o Bogu Starego Testamentu, a Bóg, jakiego nam dał poznać Jezus, Bóg Nowego Przymierza, jest cichy, kochający i łagodny. Tymczasem czytania podczas wczorajszej mszy wcale nie potwierdzają takiego podziału. Wręcz przeciwnie. To Bóg ukazany nam w Starym Testamencie lituje się nad swym ludem i jest skory do przebaczania, a wybrane fragmenty Nowego Testamentu ukazują nam Boga karzącego i sprawiedliwego. Zobaczmy zresztą sami. Oto fragment pierwszego czytania z Księgi Wyjścia. Pan mówił: dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego naciemiężców, znam więc jego uciemiężenie. Zstąpiłem, aby go wyrwać z ręki Egiptu i wyprowadzić z tej ziemi do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, która opływa w mleko i miód. Dalej słyszeliśmy Psalm sto trzeci. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby i obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy, bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Tutaj ciekawostka. Pamiętam ten, ten psalm z mszy, na której byłem i która była oczywiście po angielsku. Słuchając psalmu pomyślałem sobie, że co prawda jest on hymnem wysławiającym Boga miłosiernego, ale jest tam też ostrzeżenie. Ale znajdując ten fragment na stronie Mateusza, gdzie są codzienne czytania, nie zobaczyłem wcale tego ostrzeżenia. Werset jedenasty w Biblii, która jest używana podczas liturgii w U S A, brzmi bowiem następująco. For as the heavens are high above the earth, so great is his steadfast love toward those who fear him. Those who fear him to nie znaczy jego czciciele, ale ci, co się go boją. Sprawdziłem więc w Biblii, którą mam na komputerze. Ma ona trzy różne tłumaczenia, dwa protestanckie i tysiąclatka. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak można jest jego łaskawość dla tych, którzy się go boją. To jest Biblia Tysiąclecia. Albowiem jako są niebiosa wysokie nad ziemią, tak jest utwierdzone miłosierdzie Jego nad tymi, którzy się go boją.
Lecz jak wysoko jest niebo nad ziemią, tak wielka jest dobroć Jego dla tych, którzy się Go boją. Także katolicka Biblia Poznańska pisze o bojących się Boga. Bowiem jak niebo góruje nad ziemią, tak nad bojącymi się Go przemożna jest Jego łaska. Hmm. Jeszcze piąte wydanie Tysiąclatki z dwutysięcznego roku, najnowsze, jakie mam w domu, ma bojących się, a nie czcicieli. Co ciekawsze, gdy poszedłem na stronę amerykańskich biskupów, to i tam w najnowszej wersji tłumaczenia tego psalmu mamy As the heavens tower over the earth, so God's love towers over the faithful. Bojących się Boga w tym tłumaczeniu zastąpili prawowierni. Coś mi się zdaje, że komuś zależy na tym, żeby Biblia nie była przypadkiem politycznie niepoprawna. Bóg miłosierny tak, sprawiedliwy i karzący nie bardzo. Nie mówimy o takim Bogu, bo wystraszymy te biedne owieczki. Ale może zamiast wymyślać, co wierni chcieliby usłyszeć albo co jest dla nich korzystniejsze, po prostu podać, co naprawdę mówi, mówi Biblia. Young Literal Translation, angielskojęzyczna Biblia tłumacząca dosłownie poszczególne słowa, nawet jak jest to ze szkodą dla poprawności angielskiego języka, tak podaje ten werset. For as the height of the heavens is above the earth, his kindness hath been mighty over those fearing him. Znowu mamy więc bojących się Boga. Wulgata tak nam to tłumaczy. Quoniam secundum altitudinem caeli et terra corroboravit misericordiam suam super timentes se. Szkoda tylko, że <laughs> to mi nic nie mówi, nie znam na tyle łaciny, może któryś ze słuchaczy mi to przetłumaczy. Dodane trzynastego maja. Otrzymałem list od księdza Kazimierza Kubata S D S, który nie tylko zwrócił mi uwagę, że zacytowałem zły werset z Wulgaty, co już poprawiłem, ale także zapewnił mnie, że timentes se znaczy bojących się go. A to, co podaje Biblia hebrajska, nie tylko nic mi nie mówi, ale nawet nie potrafię tego przeczytać. Ale chyba niewiele się pomylę, upierając się przy tym, że powinno tam być, że Bóg jest łaskawy dla tych, którzy się Go boją. Tak jest bowiem w zdecydowanej większości tłumaczeń, jakie udało mi się sprawdzić. Czego jednak mamy się bać, skoro Bóg jest taki łaskawy? Zobaczmy, co nam przynoszą czytania z Nowego Testamentu. Nasi ojcowie wszyscy, co prawda, zostawali pod obłokiem, wszyscy przeszli przez morze i wszyscy byli ochrzczeni w imię Mojżesza, w obłoku i w morzu. Wszyscy też spożywali ten sam pokarm duchowy i pili ten sam duchowy napój, pili zaś z towarzyszącej im duchowej skały, a ta skała to był Chrystus. Lecz w większości z nich nie upodobał sobie Bóg. Polegli bowiem na pustyni. Niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. Pierwszy list do Koryntian, rozdział dziesiąty, wersety jeden b pięć i dwanaście.
Święty Paweł wyraźnie ostrzega tu chrześcijan, żeby nie byli zbyt pewni, że już osiągnęli Królestwo Boże. Podaje przykład narodu wybranego, który zginął na pustyni, bo nie dochował wierności Bogu. Niech nas więc nie zwodzi żadna gwarancja zbawienia, niech nas nie uspokaja fakt, że jesteśmy katolikami czy innymi chrześcijanami. To nie wystarczy. Nikt nie osiągnie zbawienia z tego powodu, że zapisał się do poprawnej organizacji, nawet jak tą organizacją jest Kościół założony przez Jezusa. Do zbawienia potrzeba jeszcze czegoś. A czego? O tym nam mówi czytanie z Ewangelii. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je zostawmy. Ja okopię je, obłożę nawozem, może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział trzynasty, wersety sześć b do dziewięć. A więc nasza wiara musi być płodna, musi zmienić nasze życie, inaczej zostaniemy wycięci. Jednak to nie Bóg nas odtrąci, ale my sami swoim postępowaniem odtrącimy Jego. Znowu powraca tu motyw Boga i miłosiernego, i sprawiedliwego. Bóg nie szuka pre- pretekstu, żeby nas potępić. Daje nam szansę, jeszcze jeden rok. Ale ten rok musimy wykorzystać. Musimy wydać dobre owoce. Inaczej spotka nas to, na co rzeczywiście zasługujemy. I nie zapominajmy, że bojaźń pańska jest początkiem mądrości, jak uczy Księga Syracha. A prawdziwa mądrość polega na poznaniu, kim naprawdę jest Bóg. Nie tyranem, ale miłością. O tym jednak będzie w następnym felietonie.